No. I będziemy sprzątać, bo jest bałagan, a ja chcę sobie zacząć malować, a nie umiem się skupić, jak mam bałagan. Dlatego zrobię magiczny odwrót kamery. I zaczniemy może sprzątać. Zamknę drzwi. Zapalę światło chociaż. Nic nie daje. Także możecie zobaczyć, co tu posiadam. Więc posiadam moje prace plastyczne, książki, strój kąpielowy i ręcznik, filtr do opalania, odkurzacz, papierki jakieś, chipsy, skarpetki. Ogólnie jest tu bałagan, no po prostu jak widać. No i bez przedłużania możemy zacząć sprzątać, bo czemu by przedłużać? A i może puszczę sobie jeszcze muzykę, żeby było mi lepiej. Chociaż jak mam muzykę, to dłużej sprzątam, bo nie umiem się skupić, tylko tańczę i śpiewam. Bez muzyki idzie mi to szybciej, ale no mam czas. Bo i tak nie mamy żadnego zadania domowego, bo przecież za tydzień jest koniec roku szkolnego i wakacje. Także sprzątamy. A jeszcze powiem Wam tak, że jeżeli sprzątam, to zaczynam zawsze od śmieci, a później od układania rzeczy na swoje miejsce. Także Oh my god. Dobra, także jak sprzątałam, to robiłam tak. No i teraz wyglądam, jak wyglądam. Wyłączę muzykę, więc tak, posprzątałam. Posprzątałam, posprzątałam. Teoretycznie bez tej muzyki by mi to zajęło o wiele szybciej. No, serio. No, ogólnie tu pójdę do roga, żeby wam pokazać jakoś tak w miarę. Tam nie patrzcie na to. Także tu jest mój pokój. <laughs> Oh my god. Dobra. No także posprzątałam. Aha. No i to tyle w sumie. Także muszę je tylko wziąć szklanki. No i to w sumie tyle. Także jeżeli Wam się filmik podoba, to dajcie lajka. Jeżeli lubicie sprzątać, to dajcie lajka, komentarz i subskrypcję. Także cheers the motherfucking tea.